Pierwszy dzień. Rozdział szósty. Kościół świętego Jakuba w Nysie należał do szczególnych kościołów, trochę jakby nagi w wystroju, a jednocześnie bardzo bogaty, położony dość daleko od wielkich ośrodków miejskich, prawie na krańcu gotyckiego świata, jednocześnie był jedną z najpiękniejszych świątyń gotyckich Śląska i Europy. Cieszył się wyjątkową architekturą. Na podstawie jednego fragmentu filara można było zrekonstruować nie tylko system i podział sklepień, ale nawet rzut pionowy czy przekrój kościelnego wnętrza. Wszystkie elementy budowli były logicznie powiązane ze sobą. Kościół nie obfitował w bogactwo struktury ani ornament, którego było raczej niewiele, ale wewnętrzną logikę, duchowym przesłaniem. Jego dekoracja była niemal encyklopedycznym kompendium wiedzy o świecie, jaką posiadało średniowiecze, jedna z najwspanialszych cywilizacji w dziejach świata. Strzelisty kościół gotycki był niewątpliwie jej apogeum. Był znakiem aspiracji ducha, który szanując stworzenie Boże, odkrył w nim boski porządek, prawa natury, które wykorzystano ad maiorem Dei gloriam. W architekturze gotyckiej świątyni wszystko było widoczne, każdy, nawet najmniejszy nerw budowli. Była ona konstrukcją absolutnie funkcjonalną. Wyraźnie wyodrębnione były w niej elementy konstrukcyjne i to na tyle tylko masywne, na ile było to absolutnie konieczne. Smukłe filary uwalniały płaszczyznę ścian od funkcji nośnej, zapełnionej taflami witrażowego szkła. W sztuce wznoszenia budowli kamiennych średniowiecze było szczytem możliwości ludzkich. Wznoszenie tych potężnych budowli powiązane było z rozwojem umiejętności technicznych i sztuki abstrakcyjnego myślenia, które tak bujnie rozwijało się w średniowieczu. O tej godzinie w kościele panowała cisza. Pogłębiała ją nagość ornamentyki jego wnętrza. Ale co dziwne, brak dekoracji sprawiał, że jeszcze mocniej eksponowało się całe piękno i bogactwo wiary, której kościół ten był symbolem. Mury z czerwonej cegły wznosiły się strzeliście ku górze, by wygiąć się łukiem w gotyckim symbolu dłoni złączonych w modlitwie.
Ołtarz w prezbiterium, naga, kamienna płyta nakryta obrusem, na której stało małe tabernakulum z drzwiczkami z kutego złota. Ozdobami było sześć mosiężnych świeczników, po trzy z każdej strony tabernakulum. Nad głównym ołtarzem wysoko wisiał romański krucyfiks, wychudzony kamienny Chrystus, zawieszony na gwoździach na krzyżu. Jest piękny, dostojny, pomyślał w duchu ksiądz Ferdynand, proboszcz tutejszej parafii i dziekan. Miał już sporo ponad sześćdziesiątkę. W Nysie był już od kilkudziesięciu lat. Zakola na jego czaszce były z każdym rokiem coraz większe, chociaż niektórzy jego koledzy, ci co jeszcze żyli oczywiście, byli zupełnie łysi. Udało mu się nie podhodować brzuszka, ale była to głównie zasługa Marii, jego gospodyni, która dbała bardzo o odpowiednią dietę dla swojego proboszcza, wskazaną dla osób w jego wieku. Była dobrą kobietą. Myślała o tym, o czym on nie myślał lub myśleć nie miał czasu. Teraz siedział w konfesjonale, jak zwykł to czynić codziennie w godzinach porannych, i patrzył na wnętrze swojej wielkiej świątyni. Istotnie była świątynią wielką, a jednocześnie lekką i smukłą. Zapraszała każdego, kto był w środku, do wznoszenia swojego wzroku i zarazem swojej duszy ku niebu. Był piątek, już prawie w pół do siódmej. Jeden z miejscowych kapłanów kończył odprawiać poranną mszę świętą, którą sprawował przy jednym z wielu ołtarzy bocznych, rozsianych wianuszkiem wokół murów. Był to ołtarz Najświętszego Serca Jezusowego, położony bardzo blisko jego konfesjonału. Z odległości swojego miejsca, z konfesjonału, kontemplował z uwagą to, co działo się na ołtarzu. Bardzo lubił te poranne chwile w kościele, mszę, swój konfesjonał, ludzi, którzy przychodzili. Słuchał spowiedzi, medytował, odmawiał brewiarz, modlił się na różańcu. W konfesjonale spędzał dużo czasu, bynajmniej nie z przymusu, ale dobrowolnie, chętnie. Zachodził do niego nawet wtedy, kiedy nie musiał, kiedy nie miał dyżuru. Zaledwie garstka ludzi uczestniczyła we mszy. To może przez tę nocną burzę, pomyślał. Wyspowiadał tych, którzy przyszli i teraz śledził ołtarz, oczekując jednocześnie na nowych penitentów. Wiedział, że przyjdą, bo zawsze przychodzili, szczególnie zaś w piątek, kiedy Kościół wspomina cierpienie i śmierć Jezusa, swojego Zbawcy.
Myślał też intensywnie o zmarłej Marii Luizie, którą wczoraj wieczór namaścił świętymi olejami, udzielił wiatyku i odprawił do wieczności. Było mu smutno, że odeszła. Taka dobra kobieta, tak potrzebna i cenna w czasach, w jakich żyli. Przesuwając w palcach paciorki dębowego różańca, odczuwał zarazem wielką wdzięczność za jej życie, za dobro, które robiła i to, które zostawiła po sobie. Jego serce wypełniała cicha, wewnętrzna radość z bliskości Boga. Dziękował mu, że zesłał na ziemię taką świętą kobietę, że dał jej serce wrażliwe i pełne miłości, mądrej troski o najuboższych i opuszczonych. Dziękował Bogu, że obdarzył ją cnotą cierpliwości i mocną wiarą, bo początki, jak sobie przypominał, nie były dla niej bynajmniej łatwe. Nawet on sam, i twarz jego pokryła się rumieńcem, nie do końca wierzył, że jej się uda, że jej i trzem pozostałym młodym dziewczynom, z którymi zaczynała pracę wśród chorych, uda się tyle dokonać. Odczucia wdzięczności pogłębiały się w jego sercu, kiedy patrzył na ołtarz, na którym Bóg stawał się obecny podczas Eucharystii. To duży kościół, kiedy pomyśleć, w jakim mieście się znajduje, zdecydowanie za duży i za bogaty. Zasłyszane słowa kogoś, kto przypadkowo mijał jego konfesjonał, wyrwały go z kontemplacji. Odwrócił głowę przechyloną dziwnie na jedną stronę, aby dostrzec tego, kto je powiedział. Nikogo jednak nie widział. Czyżbym się przesłyszał? Pomyślał mimowoli. Był pewny, że słyszał te słowa. Nie mógł się przesłyszeć. Nikogo jednak nie widział w pobliżu konfesjonałów. Miał jakieś dziwne uczucie, niemal poczucie lęku. Powiedział więc jakby sam do siebie, ale zarazem wystarczająco mocno, aby ten ktoś, jeżeli ukrywał się w pobliżu, mógł usłyszeć. Tak, istotnie, może ma pan rację. Rzeczywiście bardzo duży, może faktycznie wręcz za duży, jak na Nysę, ale... Zawiesił przez chwilę głos, aby zaraz potem dodać. Ale wie pan, z pewnością nie jest za duży jak na wielkość naszego Boga. On jest wszechpotężny. Cóż więc innego może człowiek ofiarować Bogu, jeżeli nie jakiś rodzaj wielkości, na jaką oczywiście go stać? Sam pan wie, powiedział pan, ale dokładnie nie wiedział, czy tak winien określić owego nieznajomego, że kościół ten tylko w małym stopniu ukazuje autentyczną wielkość Boga.
Nie otrzymał odpowiedzi. Jego słowa skwitowała cisza. Nieznajomy nie odpowiedział i nie pokazał się. Ksiądz Ferdynand powrócił do swojej medytacji. Rozważał piękno Kościoła i sprawowanej Eucharystii, bogactwo, jakim są święci, ich jakaś nieodzowność dla nadziei na lepsze jutro. Wracał myślami do mszy, którą z radością codziennie odprawiał. Czynił to gorliwie, jak go nauczono, po łacinie, stojąc plecami do wiernych, ponieważ i on, i wierni, jak mu powiedziano, stoją przed ołtarzem, gdzie jest Bóg. Składał codzienną ofiarę mszy Bogu. Zmieniał chleb i wino w ciało i krew Jezusa Chrystusa, tak jak Jezus nakazał to robić swoim uczniom podczas ostatniej wieczerzy. Oto moje ciało, a oto moja krew. Czyńcie to na moją pamiątkę. Wierzył, że Bóg posłał swego Syna, aby odkupić człowieka z grzechu. Nauczał swoich parafian, że Boży Syn zstąpił na ten świat i został ukrzyżowany za ludzkie grzechy, a msza jest pamiątką tego ukrzyżowania, tej ofiary ciała i krwi Jezusa Chrystusa za grzechy ludzi. Był głęboko przekonany, że modlitwa księdza i wiernych jest pomocą przy cudzie, przez który Jezus Chrystus zstępuje ponownie między ludzi w ciele i krwi pod postacią chleba i wina na ołtarzu. Modlitwa nie sprawia cudu, ale przychodzi z pomocą, aby w niego uwierzyć. Z wielką radością odprawiał mszę po łacinie. Wiedział, że łacina jest językiem Kościoła, a on jest jeden i powszechny i że katolik może wejść do jakiegokolwiek kościoła w jakimkolwiek kraju na świecie i brać udział w tej samej mszy, jedynej mszy, mszy po łacinie. A jeśli msza była po łacinie, a ludzie nie mówili po łacinie, to było to częścią jej tajemnicy, bo msza, jak często miał okazję o tym przypominać swoim wiernym, nie była rozmową z sąsiadem, ale rozmową z Bogiem, wszechmocnym Bogiem. Msza tymczasem dobiegła końca. Ludzie zaczęli się rozchodzić. Ksiądz Ferdynand nie przerywał jednak swojej medytacji nad tajemnicą Boga i Kościoła. Rozważał o jego początkach, rozwoju i trudnej sytuacji, w jakiej znalazł się teraz, o zamykanych klasztorach, prześladowaniu księży i zakonnic.
Przez prawie dwa tysiące lat, medytował, Kościół był miejscem, w którym należało być cicho i godnie się zachowywać, miejscem wyciszonym, ponieważ był w nim Bóg, Bóg na ołtarzu, w tabernakulum pod postacią opłatka i kielicha wina. Wierzył mocno, że jego nyska świątynia jest domem Boga, w którym każdego dnia ma miejsce codzienny cud, kiedy Bóg zstępuje, jak na przykład teraz, między ludzi. Kościół uczył, przypomniał sobie ksiądz Ferdynand, że msza jest misterium, wielkim misterium. I chociaż człowiek nie jest w stanie tego zrozumieć, nie ma prawa, nie wolno mu tego przecież odrzucić. Całe piękno mszy kryje się właśnie w jej ludzkim niezrozumieniu. Nie jest ona bowiem dziełem ludzkim, ale boskim. A przecież Boga nikt z ludzi, żaden stworzony umysł nie jest w stanie w pełni zrozumieć. Człowiek nie może zatem zaprzeczyć temu, czego Kościół naucza, lecz winien to przyjąć ze względu na autorytet tego, kto naucza. Bardzo podziwiał tych, którzy na dźwięk dzwonka na Sanctus padali na kolana, oddając cześć Bogu. Od ołtarza, kiedy odprawiał mszę, a teraz od swojego konfesjonału, widział, że kiedy ksiądz wznosił hostię, mały, okrągły kawałek chleba, który stał się ciałem boskiego Zbawiciela, wierny lud padał na kolana i uwielbiał swojego wszechmocnego Boga. Bardzo lubił patrzeć z perspektywy swojego konfesjonału na ludzi, którzy przychodzili do kościoła świętego Jakuba. Widział ich zmęczonych, nierzadko głodnych i brudnych, młodych i starych, ale padających na kolana i trwających w wielkim uwielbieniu podczas podnoszenia hostii, tego kawałka niekwaszonego chleba. Nie tłumaczyli się zmęczeniem ani niczym innym. Niczego też nie chcieli zmieniać w tym, czego już doświadczali, niczym nie chcieli zastępować tej szczególnej chwili. W pokorze jedynie prosili Boga, aby zmieniał ich samych, aby mogli stać się lepszymi, bardziej gorliwymi w pełnieniu Jego boskiej woli. Być może długo jeszcze trwałby w swojej medytacji, ale musiał kończyć. Zbliżała się godzina siódma i musiał powoli opuścić tron miłosierdzia, jak zwykł nazywać konfesjonał, i udał się na plebanię, bowiem zwykle koło siódmej Józek, rolnik z podnyskiej wioski, przywoził mleko, które trzeba było odebrać. Zamknął więc konfesjonał i skierował się na plebanię. Pan Józef czekał już na niego przed drzwiami. Szczęść Boże, księże proboszczu! Przywitał się z daleka i zdjął z głowy czapkę. Deszcz ustał na chwilę.
Było dość ciemno i zimno, bardzo wilgotno po nocnym deszczu i proboszcz wytężył wzrok, aby dojrzeć postać Józefa, stojącego przed wejściem do plebanii. A, szczęść Boże, panie Józefie, szczęść Boże, odpowiedział, dotykając swojego biretu. Czy wszystko dobrze? Żona zdrowa? Dzieci zdrowe? Dopytywał. A, dzięki Bogu, zdrowi, zdrowi. Księże dobrodzieju, nie jest najlepiej, ale bywało gorzej. Za wszystko trzeba Bogu dziękować. Żeby tylko zdrowie było i spokój w świecie, wszystko inne da się znieść lub da się naprawić. Tak, prawdę pan mówi. Zdrowie i pokój są rzeczywiście ważne. Ksiądz Ferdynand mówił wolno i w zamyśleniu. Po czym dodał: myślę jednak, że do całości potrzeba jeszcze wiary. Bez wiary, jak to mówią, ani rusz. Bez Boga ani do proga. O, święta racja, święta racja, wiara góry przenosi, jak mówią święte pisma, a tej jakby teraz było trochę mniej, jakby się ludzie już nią zmęczyli, dorzucił pan Józef. Tak mi się jakoś zdaje. Oj, mniej, o wiele mniej, podjął ksiądz. Może się ludziom za dobrze powodzi? Myślą może, że Bóg już im do szczęścia nie jest potrzebny, że wystarczą sami sobie. To boli, bo jak trwoga to do Boga, a kiedy nieco lepiej się dzieje, to odwracają się plecami od Niego. Kiedyś, powiedział z pewnym rozrzewnieniem w głosie, niemal każdy mieszkaniec Nysy szedł w niedzielę na mszę. Wszyscy, nawet chłopi z dalszych wiosek, przyjeżdżali rano furmankami lub pieszo. Tak, wiem o tym. Mam już trochę lat i przypominam sobie, jak było wcześniej, przytakiwał Józef. A teraz? Podjął na nowo proboszcz. Znajdują byle jaki powód, aby usprawiedliwić nieobecność na niedzielnej mszy. Widzę też, wszedł mu w słowo pan Józef, że okoliczni chłopi, ale nie tylko oni, również miejscowi, przyjeżdżają z rodzinami przed kościół, ale do środka nie wejdą. Stoją przed kościołem, palą i gadają, ale do środka nie wejdą. Kiedy msza się kończy, zabierają swoje kobiety i dzieci i wracają do domu. To nie jest dobry znak. Dawniej, jak sobie przypominam, tak nie było. Tak, widzę to, podjął proboszcz. Wie pan, Józef, że nawet podzieliłem się tą smutną wiedzą z naszym biskupem. Tracimy naszych wiernych w zastraszającym tempie.
W międzyczasie otworzył drzwi plebanii i wpuścił do środka gospodarza z mlekiem. Wskazał mu również miejsce, gdzie postawić bańki. Nigdzie spokoju nie ma. Rozgadał się gospodarz. Diabeł wszędzie miesza, nawet w kościele. Pan Bóg chce dobrze, stara się, aby było tak, jak zaplanował, ale diabeł tego nie chce. Chce ulepszać, chce ulepszać. Do czego to doszło, aby diabeł chciał ulepszać? Już jemu mało, że krowa cieli się gdzie tam. On chce, żeby się źrebiła. O, do czego to idzie? Krowy będą się źrebili, kobyły cielili, owieczki prosili. Chłop z chłopem spać będzie, baba z babą, wilki latać, bociany pływać, słońce wzejdzie na zachodzie, zajdzie na wschodzie. Cóż powiedzieć? Lepiej nie myśleć, co nam jutro przyniesie. Ma pan rację, panie Józefie. Nie trzeba się bać na wyrost. Z diabłem też Bóg sobie poradzi. Jest wprawdzie cierpliwy, a my byśmy chcieli, żeby działo się wszystko po naszej myśli i wtedy, kiedy my o tym zdecydujemy. Tak jednak nie jest. A pan wie, że nie od teraz diabeł Kościół atakuje. Robi to od początku i jakoś mu się to nie udaje. Chyba ma ksiądz rację, zamyślił się gospodarz i po chwili podjął. Ale na mój chłopski rozum to jakby teraz Pan Bóg chwilę odpoczywał. Jakby zamknął oczy i spał. Nic z tego. Gdyby było prawdą, co Pan mówi, gdyby rzeczywiście Pan Bóg odpoczywał czy zasypiał, to wtedy świat by się już zupełnie przewrócił do góry nogami. Wszystko, co żywe, raptem by stanęło nieruchome, świat by się zatrzymał, obumarł. Rzeki by stanęły i młyny by się nie obracały. Gdyby tak było, jak Pan mówi, to znaczy, gdyby Bóg chociaż na chwilę zaczął odpoczywać, to wówczas ptaszki martwieją na tę chwilę i wiszą w powietrzu, drzewa nie rosną, człowiek przestaje oddychać, zając zastyga w półskoku, a wilk, który chciał go złapać, zamiera z rozdziawioną mordą. Wszystko ustaje. Życie zamiera, kiedy nie ma Boga lub kiedy, mówiąc po ludzku, odpoczywa. Ale tak nie jest. Bóg żyje i ciągle działa. Tego uczy nasza katolicka wiara. Prawda ta jest dla nas wierzących źródłem wielkiej nadziei, drogi panie Józefie. Ja księdzu wierzę, dodał skwapliwie gospodarz, ale patrzę i widzę, co się dzieje, dlatego się pytam, gdzie jest Pan Bóg? Ludzie mówią, że diabeł robi co chce, jednym palcem przewraca, przestawia, podmienia. I Pan Bóg nic na to? Pytają, nie zmiecie złej mocy?
Może nasz Pan Bóg jest starejszy i coraz częściej odpoczywać musi. Stąd nie działa. A diabeł coraz nachalniej atakuje, mówią ludzie. Ponieważ proboszcz milczał, gospodarz Józef zrozumiał, że może coś jeszcze dopowiedzieć, więc pociągnął. Kiedyś, księże dobrodzieju, Pan Jezus na ziemię zstąpił, ludziom przyszedł z pomocą, ale też i diabła uspokoił trochę. Było to jednak już dawno i diabeł znowu się rozpanoszył, znowu chce rządzić, ulepszać mu się chce. Co na tym świecie się wyprawia? Chłopy baby rzucają, matki dzieci, z ludzi mydło się robi. Być może rozmowa trwałaby jeszcze, ale proboszcz wszedł mu w słowo, konkludując. Jeżeli Pan Bóg z diabłem sobie poradził, to i z ludźmi da sobie radę. Może nie od razu, bo Bóg cierpliwy, ale wcześniej czy później porządek zrobi, panie Józefie. Tak myślę. Owszem, jestem tego pewny. Żegnając się, zapytał jeszcze. A czy gosposia zapłatę za mleko już uregulowała? O tak, księdze proboszczu. Ona zawsze płaci miesiąc z góry, a dopiero jesteśmy w połowie miesiąca. To dobra i mądra kobieta. Nikogo nie skrzywdzi. Pożegnali się. Po wyjściu gospodarza proboszcz zamknął drzwi plebanii. Zamykały się z lekkim skrzypieniem. Nie zauważył tego rano, jak wychodził. Trzeba koniecznie trochę naoliwić zawiasy, pomyślał w duchu. Powiesił kapelusz i rozejrzał się po pustym przedpokoju. Pani Mario! Zawołał w głąb mieszkania na gosposie. Maria była kobietą łagodną i dobrą. Dziękował Bogu za nią. Od lat była jego gosposią. Dopasowali się bardzo do siebie, szanowali się i respektowali nawzajem. Ona bardzo dbała o kuchnię i czystość na plebanii. Unikała plotek, co bynajmniej nie trzymało ją z dala od ludzi. Nie była z Nysy, ale mimo to miała wiele dobrych koleżanek wśród nyskiej społeczności. Zawołał jeszcze raz nieco głośniej. Pani Mario! Gdzie się pani podziewa? Również i tym razem odpowiedziała cisza. Coś podobnego. Czyżby wyszła bez uprzedzenia, bez poinformowania go? Zastanawiał się. Prawie nigdy wcześniej tego nie robiła. Kiedy wychodziła, informowała go. Czyżby dzisiaj było inaczej, zdziwił się. Jak mogła wyjść, skoro wiedziała, że musi szybko coś zjeść i pójść do magistratu na ważne i trudne spotkanie?
Pani Mario! Zawołał jeszcze raz, ale i tym razem nikt mu nie odpowiedział. Jej nieobecność bardzo go zaskoczyła i zdziwiła. Ksiądz Ferdynand postąpił do przodu i znalazł się w kuchni. Uspokoił się, kiedy zastał stół przygotowany do śniadania, a obok jego talerzyka małą karteczkę. Wyszłam na szkolną pożegnać Marię Luizę i podpisane Maria. Uspokoił się. Usiadł i zaczął spożywać przygotowane śniadanie, które było na stole. Spożywał szybko, bo czasu było bardzo niewiele, a zajęć, szczególnie dzisiaj, nad wyraz wiele. Czekała na niego między innymi ważna, ale zarazem trudna wizyta w urzędzie miejskim.